Witajcie! Przy odcinkach Beyblade'owego śmiecia czasem trafiają mi się beje Extreme Top System. Za każdym razem obiecuję coś o nich nagrać. W końcu nadszedł ten dzień. X T S to dyski wydawane przez Hasbro, niezwiązane z główną linią. W skład wchodzą I R Spin Control Beyblades, czyli dyski sterowane za pomocą wyrzutni, Electro Battlers, w pełni plastikowe beje, które świecą i wydają dźwięki podczas uderzeń, Stealth Battlers, dyski z dodatkowymi opcjami ataku, no i seria, którą zajmiemy się dzisiaj, czyli Tornado Battlers. Dyski o kształcie tornada, które są wyższe od standardowych, prawdopodobnie zainspirowane częstym używaniem tracku dwieście trzydzieści na turniejach. Podstawa jest z plastiku, ale górna część to już metal. Niestety jest to jednolita bryła i nie mamy tu możliwości zmiany części. Dyski to odpowiedniki tych z Metal Masters i Metal Fury. Trzeba przyznać, że większość nawet odrobinę nie przypomina swoich pierwowzorów. Posiadam Eldrago, Destroyera i Leon. Gdyby nie naklejki, to w życiu bym nie zgadł, które dyski mają naśladować. Wykonanie górnej części jest ok, ale mam wrażenie, że użyty tu plastik jest kiepskiej jakości. Co prawda wszystkie kupiłem używane, ale trzeba przyznać, że plastikowe elementy nie przetrwały próby czasu zbyt dobrze. Do dysków można było zakupić dedykowane areny, na przykład Rip Grind Stadium, który ma imitować skatepark, aby wszystko było sto razy bardziej cool. Typowo dla Hasbro nie mamy tu wylotów, ani nawet kieszonek. Jedyna możliwość wygranej to spin finish, chociaż w przypadku Tornado Battlers można mówić tu raczej o przewróceniu przeciwnika. Czasem rzeczywiście ścianki stadionu pomagają w wykonywaniu spektakularnych ataków, ale należy to raczej do rzadkości i walki skupiają się na okrągłym polu ułożonym najniżej. Oczywiście można również walczyć na klasycznych arenach, na przykład B B ten od Takary. Nie spisuje się to jednak dużo lepiej. Co prawda mamy tu dodatkową możliwość zwycięstwa poprzez wyrzucenie przeciwnika z areny, jednak jeśli to się nie stanie, to z dużym prawdopodobieństwem walka będzie wyglądała tak, że jeden z dysków zacznie tracić równowagę, ocierając się tipem o zewnętrzne bandy. Czasem lubią też popełnić samobójstwo i same wyskakują z areny. Podsumowując, nie mógłbym z czystym sumieniem polecić Tornado Battlers. Projekty nie trzymają się kupy, użyty materiał jest co najwyżej średni, a walki nie są nawet w połowie tak spektakularne, jak nam obiecywano. Do tego dochodzi brak możliwości wymiany części i kiepski performance na zwykłych arenach. Można kupić w ramach ciekawostki, ale to chyba tyle. Dajcie znać, co sądzicie o Tornado Battlers i czy chcielibyście, abym nagrał filmy o pozostałych dyskach Extreme Top System. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.
Walczysz, choć tchu już brak Metal twój wciąż wiruje, zwątpień nie pragniesz, nie cofniesz nigdy się. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Masz mocy tyle, więc daj nam siłę, bo my do końca nie poddajemy się. Idą, idą Metal Masters. Naprzód Beyblade, let it rip. Metal Masters, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. To jest to, uchwyć go, poczuj moc.